Dużo rozmawialiśmy po słabym występie u siebie z Kotwicą, po porażce, której się nie spodziewaliśmy. I dało to jakiś efekt. Dzisiaj była drużyna. Zagraliśmy jako zespół bardzo zespołowo, bardzo ambitnie. Trudno wyróżniać kogokolwiek. Łącznie z wejściem, co chciałem podkreślić, Piotrka Pandury, który zdobył punkty i świetnie obronił jedną piłkę przechwytując, co miało bardzo ważne znaczenie. Gratuluję zespołowi. Wiem, że to dla Polpharmy trudna chwila. Taką chwilę myśmy mieli parę dni temu. Życzę, żeby się przełamali w następnym spotkaniu.
Um, <laughs> great game, exhausting game, uh, another overtime game. You know, last game we didn't pull it off, but this game we pulled it off, stay together as a team, and I'm just very excited for my team right now. Very happy for them. Mm-hmm.
Andrew powiedział, że to był wielki mecz, e, bardzo taki męczący, jak ostatni z Kotwicą. Byli jako zespół cały czas i jest bardzo podekscytowany faktem, że wygrali to spotkanie.
Dobry wieczór. Gratulacje dla zespołu trenera Dariusza Szczubiała. W dniu dzisiejszym niestety po raz kolejny, o czym rozmawiamy, rozmawialiśmy, mówimy, pracujemy, natomiast nie da się, znaczy być może się da, ale jest niezmiernie trudno wygrać spotkanie, kiedy rozpoczyna się po raz siódmy raz z rzędu wynikiem zero osiem, czy powiedzmy minus dziesięć po pierwszych dziesięciu minutach. Zawodnicy muszą zrozumieć, że mecz trwa po to czterdzieści minut, że nie ostatnia akcja jest najważniejsza, tylko być może pierwsza akcja jest najważniejsza i w obronie, i w ataku. Także tak na gorąco to tyle. Dziękuję.
Tak jak trener powiedział, źle zaczęliśmy spotkanie. Uważam, że popełniliśmy w tym meczu zbyt wiele strat, naprawdę prostych błędów, które, które przeciwnicy zamieniali na punkty. Myślę, że brakowało nam też trochę energii, takiej pozytywnej energii, żeby więcej się bić, szczególnie w pierwszej połowie. No ciężko, ciężko coś więcej z mojej strony powiedzieć. Jestem bardzo niezadowolony, że, że przegraliśmy ten mecz, bo uważam, że to my przegraliśmy ten mecz, a nie przeciwnik wygrał. Tyle z mojej strony.